Siema, zostawcie sobie łapkę w górę, oczywiście dzwoneczek, żeby nie przegapić następnego odcinka z tej serii na kanale. Jest to Minecraft Extreme Survival. Yy, dlaczego Extreme? Nie wiem. No wiem właściwie. Dlatego, że jak widzicie, jeszcze się postaram w następnym odcinku to do, dorobić. O, przy, od razu mamy wioskę. Yy, do jakby... Nie wiem, jak mam to powiedzieć. Po prostu dodać kolejne nowe rzeczy, bo jak widzicie, jak...
Nie zabijaj owców, skoro będziesz miał białe łóżka.
Jak widzicie... A, ma to sens, ale nie. Jak, wi...
A zabierzesz mnie, jakbym mogła do...
jak widzicie, mam jeszcze pasek pragnienia i energii, a będzie jeszcze temperatury. Yy, tylko jeszcze go...
A zamieszkasz w tej wiosce? Takie pytanie.
Przestań do mnie nadawać cały czas, Gosia. Yy, może, możliwe, że zamieszkam tutaj, a możliwe, że sobie zbuduję gdzieś indziej dom, nie wiem jeszcze. Yy, na razie pozbierajmy nieco przedmiotów. O, ej!
Sa...
Ja dokładnie tak...
Wana.
Czekaj.
A? Tak, sawana.
Ej, ja dokładnie taką samą wioskę miałem na jednym moim świecie.
Ej, śmiesznie!
Yy, nie, nag- nie wiem, czy kiedyś...
O, kotecek.
Chyba z niego kiedyś nagrywałem, chociaż nie wiem.
Tak.
Ale ja go mam cały czas i, ma, i...
Kotecek.
moja siostra się zachwyca koteckami w Minecrafcie.
<laughs> Bo ja lubię kotecki.
Super. A ja, a ja pamiętacie, nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś wstawiałem odcinek, ale teraz już jest usunięty, bo formatowa- formatowałem kanał.
Leon!
Yy, Kiedyś wszedłem do takiego domku i myślałem, że to jest żelazo i zacząłem to zbierać, taki pierwszy zbierałem. O, to jednak nie żelazo. Tak, pamiętam, to było śmieszne. Myślę, że w tej wiosce jest dużo potrzebnego mi zaopatrzenia.
Weź mi łóżko.
O, to jest fajne. Mo- możesz tu mieszkać, Gosia.
Nie, nie chcę mieszkać w chlewie.
To nie jest chleb, to jest staj, stajnia.
To jest chleb. To jest chleb.
No, w sumie.
Ja chcę białego kota.
Musimy to zebrać, bo się przyda na...
A, już wiemy, jak one wyszły. Przez siano.
Bo się przyda na jedzonko. Pyszne, pyszne jedzonko.
No właśnie, po co oni robią?
No po prostu, no bo w wioskach często są bele siana porozstawiane. Jak się nad tym tak zastanowić, to ma sens. Dobra, chwila, sprawdzam jeszcze.
Sielebana.
Sprawdzę jeszcze, czy się... To jest... Do jasnej, ciasnej, co się dzieje. No dobra, nie wiem.
To jest ten świat?
Yy, sprawdzę tak na szybko, czy się nagrywa. Tak, nagrywa się. Działa mikrofon, działa mikrofon, okej. Podobny miałem świat też z sawanną. Moja bardzo lubię sawannowe drzewka.
W sensie ich kształty w ogóle.
Kot, kot, kot.
A w ogóle wie, nie, nie wiem, czy wiecie, w Polsce nie ma prawdziwych... Takie ciekawostki czasem będą, że w Polsce nie ma prawdziwych akacji, tylko w Polsce rosną drzewa, które się nazywają...
Habry! Nie, <laughs> nie habry.
W Polsce są drzewa, które się nazywają habry, tak. Mhm. W Polsce są drzewa, które się nazywają robinia akacjowa, dlatego że przywiózł je jakiś gościu z Ameryki, który miał, nie pamiętam, miał jakoś właśnie tak na imię, a ona dlate, a dlatego akacjowa, że ma podobny kształt do akacji.
No to...
Więc prawdziwe akacje rosną tylko na sawannach. W Polsce nie ma prawdziwych akacji. Taka ciekawostka. No, o, ziemnioczki, ziemniaczki były. I, o, marcheweczki, ziemniaczki, pszenica i buraczki. <laughs> Nawet nie miałem w planach zrymować. Super. No to mamy już jakieś tam wyposażenie najprostsze. O, pić mi się chce, pić mi się chce. No i chcę się napić. O kurde, no, no, no tak, ja i, i dostałem efekt pragnienia.
Pij.
No, thirst.
Musisz sobie zrobić butelkę, jak znajdziesz piasek.
Efekt pragnienia. <gasps> To mi będzie dawało ciepło. Yy, wiem to, bo czytałem opis tego moda, że to skórzane zbrojki mogą dawać ciepło.
To było.
Myślę, że okej, w miarę, dobra. Muszę jeszcze zebrać jedno drzewko. No ile jeszcze bym miał ten efekt yy, pragnienia? Yy. Teraz wodę da się gotować. Yy, to mod ten dodaję i to zaraz sobie też sprawdzimy. I czy ma to sens i w ogóle. Dzisiaj taki ogólnie będę... Co ja robię? Dzisiaj tak ogólnie będzie trochę dłuższy odcinek, bo będę sprawdzał, co, co w tym modzie jest najciekawszego. Zaś mi się pić chce. Kurde. No. Już. Przynajmniej teraz nie dostałem efektu. Bo to ten efekt Thirst, nie wiem, jak to się powinno czytać. W sumie możemy z... później sprawdzę po odcinku, więc nie mówcie mi, że nie, nie musicie mi cały czas mówić, że ej, ale ty źle mówisz i w ogóle, bo ja tak właściwie w większości słów angielskich nie wiem, jak się mówi.
Pobierze
W sensie, no, część wiem, ale takich jak, no właśnie takich ten nie znam. A, dobra. W ogóle ten odcinek jakiś dzisiaj się nie umiem wysłowić, może to dlatego, że nie nagrywałam od jakiegoś, od jakiegoś pół roku. Yy, dobra.
chyba dłużej.
Nie. Myślę, że z pół roku. Dobra, myślę, że może być.
A,
Yy, ta skórzana zbrojka mi będzie dawała ciepło dodatkowe.
a ja jestem na tym świecie, co mam tego zombiaka villagera.
Yy, myślę, że jak już mamy ten mod, to
Tak.
w sumie mógłbym z tym modem zrobić Serię Minecraft... Yy, nie.
Ale masz.
Yy, nie. Minecraft... Yy, jak to było? Minecraft Arktyka. Yy, trzeba, wtedy trzeba będzie te zbrojki nosić. Yy, I nie wiem nawet, czy to nie będzie przypadkiem następny odcinek, tylko muszę ogarnąć, jak robi się tą temperaturę.
A będziesz po obiedzie nagrywał kolejną.
Yy, możliwe, że będą dzisiaj dwa odcinki wrzucone, bo z tego mojego nagrywacza... Co się stało? Mam, co? Czemu mam takie coś? Nie wiem, szczerze, nie wiem. Może to od za ma... Może to za mało wody, czekaj. Mam to w nieskończoność. Muszę się napić.
Eee, wszystko to się ten.
Chwila. To czego to? Sorry, nie znam tego moda jeszcze. Więc nie wiem, od czego to może być. Możliwe, że od braku jedzenia, ale raczej wątpię. Żeby to było od tego. Pyk. No właśnie, nie od tego.
A my obiad jemy o dwunastej.
To od czego? Od czego żeś jest? Dobra. Może to po prostu z przemęczenia. Wiem, że da się też przemęczyć na tej modyfikacji, więc może właśnie na to cierpię. Dzisiaj ogólnie nie wiem, czy to będzie cała seria. Możliwe, że nie. Później przygotuję sobie, no i... A, to było ze zmęczenia. Przemęczenie jakby. Spoko, czyli działa ten efekt przemęczenia już, spoko, czyli potrzebuję snu. Rozumiem. Sprytne, sprytne. O, jajeczko. Szkoda, że jajek w Minecrafcie się nie daje, można by było... A właśnie.
Ja się...
Więc w sumie nie wiem, po co się...
Jaki to jest ten świat, na którym mam tych villagerów dwóch i mam tą piwnicę?
Super, wiem. Nie jestem też głupkiem, kopię się w dół, no bo w sumie... No, no nie wiem po co, chcę po prostu znaleźć węgiel i się wykopać.
No?
Chcę... Nie wiem. Chcę po prostu znaleźć węgiel i się stąd wykopać. No szybciej. Chcę zobaczyć, jak działa oczyszczanie wody, a akurat teraz by się przydało oczyścić wodę i się napić, bo nie chcę mieć znowu tego efektu. Więc tak, naprawdę, myślę, że Minecraft Arktyka będzie ciekawe. Trzeba będzie uważać porządnie, żeby się nie wychłodzić. Myślę, że to będzie ciekawe, bardzo ciekawe. Kurde, kiedy ten węgiel znajdę? Nie um... Serio? Ile jeszcze? No kurde, no. Hmm.
Więc nie wiem, czemu powiedziałem, że to będzie odcinek z nowej serii na kanale. Raczej nową serią na kanale będzie Minecraft Arktyka, chociaż sobie możemy sobie prowadzić dwie serie. Dzisiaj odcinek taki... O, dzisiaj odcinek taki typowo sprawdzający wszystko. Dobra, to szybko, akurat mi się prawie kilof skończył. Dobra, idę, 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 idę. Nie jestem głęboko chyba, nie? No nie jestem głęboko. Jestem tylko parę metrów pod ziemią. Może nie parę, ale na pewno nie dużo. Dobra, jest to, jest tam wioska. Po prostu dzisiaj sprawdzamy ten mod i myślę, że możemy sobie zrobić dwa, jakby dwie serie na kanale. O. Spotkał bezrobotny robotnego. Bardzo śmieszne. He, he, he. Dobra. Trzeba... Tylko jeszcze nie włączyłem, nie wiem jak się... Uuu, barwione sprzedajesz, co? No, okej. Spoko, może być. Ja przyszedłem po piasek, panie majstrze. Nie wiem w sumie czemu nie wydobyłem więcej tego węgla. Ale ja... Okej. Ok, ok, okej. Błagam, koniecznie musicie zostawić subskrypcję, bo... Mm, serio. Trochę mi się przestało chcieć nagrywać, bo tak właściwie... Teraz w sumie znowu mi wróciło to ta chęć do nagrywania, ale no... Trochę krucho. Mhm. Spoczko. Nie wiem w sumie po co zebrałem więcej drewna. Skoro mi był tylko taki kilof potrzebny. Już się przepaliły trzy. Super. Cieszę się ogromnie. Szybko. Aha. No właśnie. Trzy szklane butelki. No to nawet mam aż nadto. Szybko, szybko, szybko. Chociaż jedną chcę. Kurde. Czemu się nie da? A z tego się da? Z tego się da, dobra. Szybciej. Da się przepalać butelki z wodą. Myślę, że okej. Okay. Ten mod w miarę nawet. I uuu, Purified Water Bottle. Butelka wody. Mam Purified Water Bottle. Spoko. I co? To po prostu mogę się tego napić. Tak, tak, mogę. Okej.
Nieźle. Nawet fajne w sumie. <coughs> Sorry, jak kogoś to ogłuszyło. Ym. To ogólnie tyle. Właściwie odcinek dzisiaj nie był dosyć długi. No trwa dwanaście minut, no ale to taki czysto sprawdzający ten mod. Yy, po prostu, no więc yy, następny odcinek na kanale będzie na pewno z Minecraft Arktyka. Yy, jeśli się uda, to razem z moją siostrą. Następny będzie z moim, możliwe, że z większością mojego teamu, ale to musia, muszę się do tego przygotować, bo oni, moi koledzy i koleżanki naprawdę w Minecrafcie potrafią, no nie chcę brzydko mówić, zrobić. No, no rozwalić wszystko po prostu i się kłócić i zabijać, więc muszę ich wszystkich na to przygotować, a dodatkowo jeszcze mapkę przygotować do Minecraft Arktyka i yy, przygotować każdemu tą modyfikację i w ogóle, no to to będzie trochę trwało. Na razie ja się z wami żegnam. Pamiętajcie koniecznie o subskrypcji, łapce w górze i dzwoneczku. Wiem ile na... ja już nawet nie mogę zliczyć, ile zapewniałem, że filmy się będą regularnie pojawiały, ale mam nadzieję, że teraz regularnie się będą pojawiały. Jak będziecie zostawiać łapkę w górę i subskrypcję. Chwila. Więc ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o subskrypcji kanału koniecznie. Miłego dnia, wieczoru, nocy. Pa!